Hej, tu Hubelek, witam w kolejnym odcinku. Dziś pokażę wam, jak zrobić config nie do cheatowania w C S dwa. Potrzebny wam będzie C S dwa i obojętnie jaki program, najlepiej Notepad, Visual Studio, obojętnie. Więc tak, wchodzicie w Counter-Strike'a, wchodzicie tutaj, Manage, Browse Local Files i macie ten komputer i w ogóle wszystko Counter-Strike i w ogóle super, co nie? Wchodzimy. Uwaga, to jest ważne, to, to jest ważne. Game, C S G O i config. I tutaj macie configi. Ja mam różne tutaj configi. Dwa. AutoExec, czyli mój główny, no i bhop. Wejdźmy sobie na razie na bhop. I tu jest taki do bhopa, który kiedyś działał. Już nie działa, więc można go usunąć. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić config. Tworzycie sobie nowy dokument. Jeszcze sobie dajcie najlepiej, żeby pojawiał wam się to, to T X T. Jak to zrobić? Wchodzicie w widok, rozszerzone nazwy plików. Ok, wracamy. Klikacie lewy, nowy folder. Żartowałem. Lewy, nowy dokument tekstowy. Dopisujecie cyfry G i nazwa najlepiej autoexec. Ja już mam napisane, więc nie będę tworzył. No i macie tutaj config. Ja mam tak to jest zapisane pod, pod siebie. Tutaj mam główne ustawienia. Tutaj mam pod celownik. Tutaj mam pod H U D, a tutaj pod radar. Ustawienia brałem, skopiowałem, ukradłem od Nioxies niektóre, bo mi się podobały. Oprócz oczywiście celownika, celownik mam swój. Więc co robię F P S max? Ile max F P S-ów, żeby było? F P S max U I, ile żeby było max F P S-ów w U I, czyli, czyli po prostu w grze na main screenie. Rate dziewięć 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 dziewięć. Podobno, podobno, pewnie to jest placebo efekt, ale podobno lepszy rate C S dwa na subtiku. R full screen gamma, czyli jaka, jakie gamma na full screenie i sensitivity jeden kropka osiem mam. Zapytajcie, Hubelek, czemu tutaj nie ma tych, yy, tych, tych, tych cudzysłowów, cudzysłowiów. Nie wiem, dodam, zapiszę, może będzie działać, może nie będzie. Nie wiem, czy to w ogóle mi działało. Nie wiem, ja mało gram w C S, a mało gram w C S, a nigdy nie zauważyłem różnicy. Dobra, crosshair. Nie będę po kolei tłumaczył, jak to działa. Najlepiej po prostu wchodzicie. C S dwa crosshair. Wpiszcie sobie najlepiej po prostu crosshair, crosshair generator. O, i macie taką stronę, coś tego typu. O, idealnie. Stara, stara, dobra strona. No i macie tutaj ten, tutaj macie config do tego. Nie wiem, robicie sobie swój, swój dosłownie default, classic, dynamic, co jak chcecie. Nie wiem, dajcie tak, na przykład dajcie sobie tak, dajcie sobie tak, dajcie sobie tak.
Dajecie sobie yellow. Albo custom, obojętnie. Dot, czy chcecie, nie, nie chcecie. I macie tu już dosłownie do skopiowania. Więc robicie tak. Robicie kontrol C. Wchodzicie tutaj. Robicie sobie tutaj kontrol V. I macie. Teraz powiecie, Hubelek, czy musimy pisać to crosshair, tutaj H U D? Nie, ale ja lubię mieć wszystko zorganizowane, więc sobie tak piszę. Kolejne, H U D. Dałem tak, cl hide avatar images zero, żeby nie chowało mi zdjęć od awatarów. C L H U D color, color osiem, to jest jakiś kolor, no i radar scale dam, mam tak, od oka dosłownie. No i radar też mam jakoś zrobiony. Jeżeli będziecie chcieli, to, to dam to w opisie już mój config, jeżeli wam się spodoba. Nie wiem, czy mówię, pytacie o configi i w ogóle nie wiem, czy to działa, czy to będzie działać. Zaraz zobaczymy. Teraz wychodzicie z tego wszystkiego. Zapisujecie oczywiście. Już kliknąłem kontrolę wcześniej. Wchodzicie w play na C S dwa. Czekacie, aż C S się włączy. Podczas kiedy C S się włącza, oczywiście możecie sobie odpalić TikToka, jeżeli chcecie. O, odpalił się. No i super. Jak widzicie, mam bardzo dobry dysk. No i tak. No jakoś mamy tutaj, wchodzimy teraz settings, wideo. Tutaj możecie zobaczyć, jakie mam tutaj ten ustawione. Będzie, tak będzie git. Tutaj mam tak ustawione. Będzie git na mój komputer. Klikacie tyldę. Jeżeli nie możecie kliknąć tyldy, wchodzicie settings, game, enable developer console. Klikacie yes. Wychodzicie. Klikacie tyldę. Exec, auto exec. Enter. Tada. Super. Macie już wszystko. Macie crosshair, macie radar, macie H U D. H U D jest tutaj ustawiony, yellow jest kolor, bo ja chcę yellow mieć. Czyli osiem to jest yellow. No i super. No i to wszystko. No i po prostu kopiujcie od youtuberów, zróbcie sobie sami, po, zróbcie research dosłowny. Mi to zajęło, żeby zrobić ten config, nie wiem, pięć minut, dziesięć, żeby skopiować, ustawić pod siebie, no i jest git. To co? Dziękuję was za oglądanie. Następny odcinek będzie z cheatowania, prawdopodobnie. No na, na sto procent. No chyba że jakiś na klinie mi się udało nagrać, jakiś fajny. I co? Na razie i cześć.